Hej, cześć, ja jestem Space Empiria, witajcie na moim kanale. Jeśli go nie oglądaliście wcześniej, to głównie są to gry symulacyjne, strategiczne, dziejące się w kosmosie, ale tym razem przenosimy się na Ziemię. Zrobimy sobie troszeczkę prób czasowych klasycznymi bolidami, czyli zobaczcie, jakie mamy tutaj do wyboru, jest ich trochę. Nie będziemy wszystkimi oczywiście jeździć w tym odcinku, ale chciałem Wam pokazać kilka pierwszych, jak w ogóle, jak różne są to samochody od tego, co normalnie mamy w Formule dwa tysiące osiemnaście, czy też w, w dwa tysiące dziewiętnaście, ale już w tym sezonie współczesnym. Zaczniemy od Lotusa siedemdziesiąt dwa D. Myślę, że możemy, że chętnie zrobimy to inaczej, że najpierw przeniesiemy się do salonu wystawowego. O, tak jest chyba lepiej, żeby ta muzyka nie mocno nie rozpraszała. Yy, ok, no i mamy właśnie tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt Lotus siedemdziesiąt dwa D. Yy, zespół kierowcy Fittipaldi, Emerson Fittipaldi, silnik Ford Cosworth D V V wolnossący trzy tysiące centymetrów, to jest V osiem. Dane. Zaprezentowanie, zaprezentowany pierwotnie podczas sezonu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego, model siedemdziesiąt dwa odniósł natychmiastowy sukces, zwyciężając pięciokrotnie z Jochenerem Rindtem i wraz z Emersonem Fittipaldim za kierownicą. Zespół Lotus zdobył wtedy tytuł mistrzowski wśród konstruktorów. Ale odnośnie samochodu, zaraz zobaczymy, czy mamy model, w modelu siedemdziesiąt dwa D, charakteryzującym się przykowującą wzrok czarno-złotą szatą graficzną, wprowadzono usprawnienia techniczne w porównaniu do oryginalnego bolidu, między innymi modyfikując tylne zawieszenie, ustawienia wahacza i konstrukcję zbiornika oleju oraz stosując jednoczęściowe tylne skrzydło. Nie mamy danych, no ale mamy pięciobiegową skrzynię biegów ręczną i silnik trzy tysiące, ale nie wiem, ani nie znamy prędkości tego auta, ani też innych cech. Ależ piękny jest ten samochód. Ojej. No dobra, zaraz, o tutaj zobaczcie, jak on wygląda. Fajnie są oddane szczegóły tego auta.
Wow, i to na zewnątrz ma, zobaczcie, te cewki zapłonowe to chyba są, te przewody. Mm. Ale płaski. trzy tysiące, dobra. Yy, ok, po tej prezentacji sobie nim przejedziemy się oczywiście yy, w próbie czasowej yy, z wyłączonymi wszelkimi asystami yy, na torze w Grand Prix Austria. Nie Austria, Australia. Czyli pierwszy tor inaugurujący, że tak powiem, sezon F jeden. Bez asyst oznacza to, że no nie wiem, nie będzie to popisowa jazda. Jest trudny też i do prowadzenia. Pamiętajcie proszę o tym i nie piszcie mi w komentarzach, że, że nie umiem jeździć, bo, bo umiem jeździć, mam prawo jazdy od wielu lat. No ale to nie jest jazda po ulicy. Dobra, robimy szybkie okrążenie po prostu. Włączymy muzykę, żeby mnie tutaj nie rozpraszała. Zobaczcie, jak fajnie wygląda kokpit. Tu można zmienić sobie... Oj, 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 przepraszam, bo to mi się włączyły tutaj. E, rozpocznij okrążenie, nie. Już, już, już. O, trochę falstartu zrobiłem tu, a chciałem tylko... No... Chciałem tylko jedynie co zrobić to... Och jej. Jak z tego wyjść? Bo już zapomniałem, jak się z tego wychodzi. Tutaj? Nie. Tutaj jest... Tu... A, tutaj możemy do tyłu, ale gdzie się zmienia widok? No nie, znowu nie to nacisnąłem, co trzeba. Mm. Tu się zmienia widok, dobra. Tak wygląda z góry, tak wygląda tak. No, to są widoki. Chyba najciekawszy oczywiście jest widok e, taki, nie? No i tak pojedziemy sobie. To jest, mamy trójkę, więc może z dwójki. Dobra, tutaj nie trzeba się rozpędzać, bo jest to dosyć szybko i tak.
Tu mam podgląd na prędkość. Nie wiem, czy wiecie, z jaką prędkością teraz jadę dwieście na godzinę na przykład. Się może wydawać, że to wcale nie jest tyle, ale to, uwierzcie mi, chyba że to są... Nie, to są kilometry na godzinę na sto procent. No mile to nie mogą być jednak. Więc mimo, że on ma tylko trzy tysiące, no to potrafi y, przy tym ciężarze y, i, i no tamtej technologii na tamte lata też osiągnąć spokojnie kilkaset koni. Dobra, to jest piąty bieg, tutaj więcej nie ma. No, musiałem go trochę tutaj stłamsić, bo za szybko było, żeby tu wyjść z tego. To jest czwarty bieg, jest za wysoki tutaj, powinienem z trójki ruszyć oczywiście. A tutaj trójka powinna być, tak myślałem, że mnie tutaj wyrzuci. No dobra, dwójka i delikatnie ruszamy, bo przyspieszenie mocniejsze spowoduje, że ja stąd wylecę. O, widzicie? Na przykład teraz, nie? Tutaj mocniej trochę przycisnąłem gaz, żeby wam pokazać, że tutaj nie ma asyst. Zresztą może mogę włączyć na chwilę. E, dobra, i zrobimy sobie teraz następną przejażdżkę. Preferencje asysty. Zobaczcie, że są wszystkie wyłączone. E, a, tylko skrzynię biegów trzeba było ustawić ręczną ze sprzęgłem, ale to w następnym już będzie i tak to tutaj sprzęgło używane było. Dobra, lecimy z kolejnym, yy, myślę, wybór bolidu i toru, bolid, ale to nie tak. Zakończymy sobie sesję i lecimy do następnego. Yy, wstecz. Yy, nie, nie, chcę po prostu z tego wyjść. Wyświetl, rozpocznij od nowa, dalej. Dobra, musimy w ten sposób wyjść. O. Zakończ sesję. Pre, nie, preferencje. Dobrze, nie, zakończ sesję. Ok. Powtórka, wyświetl, rozpocznij od nowa, X dalej.
<coughs> Dobra, jak najszybciej chciałem, tu niestety w P S cztery trochę wolniej będziemy mieli te ekrany ładowania. Eee, dobra, teraz obejrzymy sobie kolejny bolid, to będzie Ferrari trzysta dwanaście T dwa. Dobra. Ok, zobaczmy najpierw, jak wygląda, tylko może najpierw trochę o nim poczytamy. Prawda? Jest to taki inny od tego Lotusa jednak. Inny przód ma całkiem. Zobaczmy więcej, informa- więcej informacji jest pod X-em. siedemdziesiąty szósty zespół, Scuderia Ferrari, Niki Lauda, Clay Regazzoni i Carlos Reutemann. Silnik Ferrari zero piętnaście wolnossący, trzy tysiące prawie centymetrów, R dwanaście, czyli to dwunastocylindrowy, skrzynia biegów pięciobiegowa, ręczna, trzy wersje. Zobaczymy, co o nim. Bolid T dwa zadebiutował w wyścigu podczas Grand Prix Hiszpanii. Później zastąpiła go wersja trzysta dwanaście T trzy. Ale czekajcie, jeszcze tutaj mamy usprawniono w tym właśnie aucie. Usprawnienie na sezon siedemdziesiąty szósty to skorygowanie położenia wlotu powietrza, po prostu dostosowując je do nowych przepisów. Zwiększono rozstaw osi i wiele zmian mechanicznych. No dobra, tak wygląda. No piękny samochód. Nie? Mi się bardzo podoba. Ferrari to jest marzenie moje. Nie wiem, nigdy mi się nie uda pewnie mieć żadnego. O. Trzeba mieć marzenia realne czasami, no. Fajny jest. Dobra, i polecimy sobie oczywiście grę, próbę czasową właśnie tym samochodem. To zapraszam też Grand Prix Austrii. Zobaczcie, jak się różni, czym... Dobra, zobaczymy na opcjach, czy tym razem mamy rodzaje opon, preferencje, asysty, ręczne ze sprzęgłem. Wszystkie asysty wyłączone. Można zaczynać. I też jedno okrążenie, tylko więcej nie.
Dobra, rozpoczynamy od wyjazdu, od szybkiego okrążenia też tak jak wtedy. I zobaczcie, jak wygląda kokpit tego samochodu. Eee, przejedziemy się kawaloncik. Tutaj trójka może być. To będzie widok z zewnątrz. No i najciekawszy moim zdaniem to jest widok tutaj. Ten już jest nowocześniejszy, bo też e, niektóre elementy widzę, że, że działają z tym samochodem sprawniej. No tutaj trochę się zagapiłem. Dobra, musimy wycofać lekko. Dobra. No i jedziemy teraz już spokojnie do końca. Spokojnie chciałem. Tutaj normalnie z trójki, słuchajcie, ja ruszam. Ciekawe, czy on ruszy z piątki. To jest eksperyment, zaraz zobaczymy. Nie. Ruszę, ale ze sprzęgłem, widzicie? Bez sprzęgła nie ruszę. Zaraz zobaczymy. No, nie, ale ze sprzęgłem ruszy. No, ze sprzęgłem ruszył. Z piątki normalnie skubany. No, normalnie na piątce zaiwania. No, ale jest zrywny bardzo. Trudno się prowadzi te samochody. Dwójka.
Mm, tutaj dwójka powinna być, no tak. To jest ostry zakręt, tutaj zapomniałem. No dobra, tak wyglądał właśnie Ferrari. Teraz przejdziemy sobie do kolejnego samochodu. Zakończymy sesję i obejrzymy sobie jeszcze jeden, myślę. Ale nie ponownie rozpocznij, tylko a, no tak i tak musiałem tak zrobić. Preferencje nie. Zakończ sesję. Yy, dalej. Dobra, i zobaczymy teraz yy, salon wystawowy, jeszcze jeden. To jest McLaren M dwadzieścia trzy D, siedemdziesiąty szósty rok. Najpierw go o, o, poczytamy, a potem obejrzymy. E, silnik Forda w ogóle, Cosworth D V V, wolno ssący, ósemka, e, to taki jak miał Lotus, e, sześciobiegowa ręczna. Zobaczymy, co o nim tutaj, czy coś jest. Wersja D stanowiła ostateczne wcielenie modelu V dwadzieścia trzy, M dwadzieścia trzy. Wprowadzono usprawnienia, sześciobiegową przekładnię. A tak, jest sześciobiegowa, a ośmiu w ogóle mamy pole position. Co ja mówię? O Jezu, sześciobiegowa. Boże, on się, przepraszam. <laughs> Sześciobiegowa ręczna. Mm, źle spojrzałem. Coś mi się tutaj literki pomyliły. Zmniejszono współczynnik oporu powietrza, obniżono ciężar o trzynaście kilogramów. To dużo. No dobra. Teraz obejrzyjmy sobie. Ej, to jest ten. Na pewno? Tak. To jest ten. Tylko czemu nam się zmienia widok? R rozejrzyj się, przełącz interfejs. No nie. Tutaj mamy zbliżenie, ale nie możemy... Można zajrzeć też do środka nawet w miarę.
Mamy lusterka boczne zaraz przy kierownicy, przy tych, yy, mocowane na tych na tym, yy, zobaczcie, na nity, na, do tego pleksji. No dobra. Fajny też samochód, ale najbardziej mi się podoba yy, chyba ten yy, Lotus. No po prostu jest... Ferrari to taka wanna trochę, nie? Ten Ferrari. Ale Lotus z tych samochodów to jest po prostu bomba. No ten też nie jest, tylko te, no, taki trochę ma y, staromodny wygląd. No ten, ten trzyma, y, powiedzmy, taka strzała to jest. No ale dobra, przejdziemy się do McLarena. Zagramy McLarenem jeszcze dzisiaj sobie w tym odcinku. No i pojedziemy próbę czasową też y, tym. Zobaczymy, jak wygląda właśnie kokpit. To zapraszam. Wyłączymy muzyczkę, żeby nie przeszkadzała tak mocno. I lecimy już. Dobra, ale cisza. Może włączę ją jeszcze na chwilę. Zapomniałem, że to jest P S cztery, że tutaj długo się wgrywa. Dobra, już mamy. Ok, to wystarczy. Szybkie okrążenie też. U kurczę, ale ma z przodu tutaj... Co on tu z przodu ma za, za ciekawą rzecz? Ależ ma... Aż się pochyla, jak dodaje gazu. No i sześciobiegowa, faktycznie sześć biegów jest. Wszystkie działają. Dobra, tutaj wyrzuciło mnie. Troszeczkę wrócę na ten tor. O, zrobimy mu próbę, czy ruszy z piątki, nie? A czy ruszy z szóstki? To jest pytanie. Bez sprzęgła, nie, a ze sprzęgłem? Ruszy. Ruszy z szóstki ze sprzęgłem. Nie wiem, czy oryginalny też by ruszył. Pewnie byśmy sprzęgło spalili. Ale ten ruszył. Mhm. Tak jest. Za dużo gazu.
No ponad dwieście pójdzie, dwieście dwadzieścia, dwieście trzydzieści myślę, że to auto poleci. Bez problemów tutaj, nie wiem czy szybciej. Może na szóstce, jeśli zdążę włączyć. dwieście trzydzieści, dwieście trzydzieści sześć tutaj na prostej, na tej przynajmniej. No tutaj za późno, yy, przez to zacząłem hamować. No, te samochody też były bardzo szybkie. Już nie wiem, czy one nie szybsze są od tych współczesnych. Tak z ciekawości trzeba byłoby zobaczyć, czy te nasze bolidy dwieście pięćdziesiąt tutaj pójdą. Szybsze to może nie są. Dobra, wystarczy tym. Ok, na tej zielonej łączce sobie skończymy, bo ja nie jestem, tak jak mówię, specjalistą tutaj od tych starszych, od nowszych już bardziej, częściej nimi jeżdżę, ale bardzo fajnie są te samochody oddane też w F jeden dwa tysiące dziewiętnaście. No, także warto nimi trochę pojeździć, chociażby cofnąć się do tej historii, popatrzeć sobie. Także dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!